Konkurs kulinarny i prezentacje obrzędów sprzed lat to główne punkty wydarzenia, które w sobotę 2 marca odbywały się w siedzibie Gminnego Ośrodka Kultury w Doruchowie. Wesele w tradycji wielkopolskiej to kolejna inicjatywa samorządu województwa wielkopolskiego, skierowana przede wszystkim do kół gospodyń wiejskich. To właśnie one po raz kolejny wykazały się niezwykłą kreatywnością i umiejętnościami, przygotowując potrawy, które w przeszłości królowały na weselnych stołach, a obecnie bywają niemal zapomniane.
My organizujemy dużo takich konkursów. Myślę, że to jest też doskonała okazja, żeby przy obrzędzie weselnym przypomnieć te tradycje związane z tym, co się pojawiało na stole weselnym, więc tutaj koła gospodyń wiejskich spisały się na medal.
Doruchów już drugi rok z rzędu współorganizuje z władzami województwa imprezę mającą na celu przypominanie dawnych zwyczajów. Poprzednio było to darcie pierza.
Wtedy, kiedy rozpoczęliśmy takie myślenie na temat tego, jakiego rodzaju imprezę przygotować w tym roku, to właściwie w pierwszej kolejności przyszedł mi do głowy pomysł związany z weselem, bo no właśnie z mówiny, które w tym momencie możemy usłyszeć, czy wszystkie inne obrzędy są takie tradycyjne, ale też takie bardzo przyjemne. I gdzieś w pamięci naszej chyba jeszcze są, także tych ludzi nieco młodszych, chociażby z dzieciństwa je pamiętamy. No a jednocześnie ta część kulinarna to też taka przyjemna część i muszę powiedzieć, że koła gospodyń, które biorą udział w konkursie kulinarnym, no tak z przyjemnością przyjęły ten temat.
Doruchów jest dobrym miejscem, bo tutaj jest wiele momentów, kiedy takie inscenizacje się odbywały i z darciem pierza, i z tym weselem, dużo wcześniej, również ze spaleniem czarownic, więc jest to takie miejsce, w którym myślę, że dobrze się czujemy, ale też dobrze te tradycje przypominamy.
Udział w konkursie wzięło 12 kół gospodyń wiejskich, w większości z powiatu ostrzeszowskiego, a zwłaszcza z gminy Doruchów. Ocenę przygotowanych przez nich potraw powierzono trzyosobowej kapitule pod przewodnictwem wójt Doruchowa Urszuli Kowalińskiej. Zadanie okazało się niezwykle trudne.
Rzeczywiście nasze panie kulinarnie sprawiły się tak jak zawsze. To są złote ręce i pomysły naszych pań, wspaniałych pań. Zaproszenie było skierowane właściwie otwarte dla wszystkich kół gospodyń wiejskich, ale zdajemy sobie sprawę, że ten czas właśnie świąteczny, gdzie panie właśnie obchodzą już dziś nawet święto Dzień Kobiet, więc ta frekwencja jest taka, jaka jest, ale i tak dużo kół odpowiedziało na nasze zaproszenie. Cieszymy się, że panie zechciały wystawić swoje potrawy.
Członkowie komisji najwyżej ocenili efekty pracy pań z Kaliszkowic Ołobockich. Ich desery nie miały sobie równych.
To były dania z lat 70., 80., deserki weselne.
Kiedyś właśnie to królowało na stołach weselnych, prawie na każdym stole. Aktualnie są takie desery,
Bufet biesiadny jest teraz.
bufet biesiadny tak zwany, a kiedyś te deserki, które myśmy zaserwowały, były na każdym stole. Podawano właśnie i to jest tak sęk, tak zwany sęk, który, no nie wiem, tam by trzeba zobaczyć, legumina i galaretki, również róg obfitości tak zwany, w którym się mieści dużo słodyczy, bakali, takich rzeczy.
Chcemy zaznaczyć, że wszystkie produkty, które były użyte do produkcji tych naszych deserków, pochodzą z własnego gospodarstwa. Wszystko jest naturalne, dżemy, orzechy, no wszystko staraliśmy się zrobić jak najzdrowiej, żeby to wszystko było.
Drugie miejsce przyznano KGW Torzeniec, a trzecie ex aequo KGW Niedźwiedź i KGW Przytocznica. Aby jeszcze pełniej oddać realia prawdziwej weselnej uczty, organizatorzy wydarzenia zaprosili do udziału w nim zespoły ludowe, specjalizujące się w przypominaniu obrzędów sprzed lat. Z Mówiny zaprezentowali gospodarze, czyli zespół folklorystyczny Doruchowianie. Jak się okazuje, było to premierowe wykonanie tego przedstawienia.
Doruchowianie mają na swoim koncie różne przedstawienia czy scenki przygotowywane w oparciu o tradycyjne jakieś wydarzenia związane z ludowością, z tym, co się działo na wsi. Ale oczywiście przede wszystkim Doruchowianie są zespołem folklorystycznym śpiewaczym. No i z tego słyną chyba najbardziej tak naprawdę, co nie znaczy, że mnie nie cieszy to, że też podjęliśmy temat taki jak dzisiaj, bo to takie troszeczkę nowe wyzwanie. Musieliśmy się spotykać dodatkowo na próbach i bardzo mnie cieszy, że Doruchowianie są tak chętni do tego, żeby działać w zakresie tradycji.
Kolejne etapy obrzędu weselnego w równie barwny sposób prezentowali zespół folklorystyczny Liskowianie, zespół śpiewaczy Koźminiacy oraz zespół obrzędowy KGW Moszczanka. Całość swoim widowiskiem taneczno-obrzędowym pod tytułem Mięso Pusty zakończył zespół tańca ludowego Głogowianie.
Myślę, że reakcja publiczności pokazuje, że dla wielu to jest jeszcze ciągle żywy moment w pamięci i że tego typu wydarzenia miały miejsce, że tak to się właśnie odbywało, więc łączymy kulinaria również z taką tradycją, z taką prezentacją w wykonaniu zespołów ludowych, a mamy ich tutaj przecież w południowej Wielkopolsce bardzo dużo i myślę, że to jest taki dobry moment, żebyśmy również o tej tradycji pamiętali i przypominali ją następnym pokoleniom.
Jak zapowiadają organizatorzy, także w kolejnych latach Doruchów będzie miejscem podobnych wydarzeń, choć prawdopodobnie przypominających już inne ludowe obyczaje.